Prawdę mówiąc, jeżeli nasze dzieci będą oglądały tego typu występy, to jest szansa, że po prostu... A już nie chcę mówić, jak się nazywał ten bohater, o którym robiliśmy jedną z pierwszych audycji?
Krynkiewicz?
To ty powiedziałeś. <laughs> Amfiteatr, zamykamy ciąg dalszy.
Halo?
Tak.
No, u nas jeszcze to pismo nie dotarło, ale ja już przekazuję słuchawkę dyrektorowi, dobrze?
Nie dotarło jeszcze.
Bo to jest tej rangi sprawa, że najlepiej z nim rozmawiać.
Dobrze, bo to jest poważna sprawa, wie pani, bo to jest na wniosek ministra sprawiedliwości prowadzone osobiście przez ministra kultury, więc...
Tak. Tak. Mhm. Oczywiście, już przekazuję słuchawkę.
Dobrze, dobrze.
Słucham?
Dzień dobry, kłaniam się, Mikołaj Janusz, prokuratura okręgowa w Opolu.
Dzień dobry.
Kłaniam się, dzień dobry. Dzwoniłem tam do pani, do sekretariatu, spytać się, czy nasze pismo dotarło już, ale pani mówi, że jeszcze nie macie, tak więc po prostu będziemy czekali, no bo my wszczynamy postępowanie z urzędu przeciwko wam. Musimy, bo jest złamany paragraf kodeksu karnego, który jest ścigany z urzędu.
A jakiż to?
Tam 327 paragraf kodeksu karnego, punkt 7. Zbrodnie przeciwko dobremu smakowi i gustowi.
No nic, w ogóle jest mi nieznana sprawa.
Mhm.
Nie wiem, o co to chodzi, pewnie pan mi też teraz przez telefon nic nie powie, musimy poczekać na pismo.
No, coś tam mogę panu powiedzieć. Prowadzę sprawę przeciwko Narodowemu Centrum Polskiej Piosenki. Przecież Narodowe Centrum Polskiej Piosenki to jest tradycja, no, Opole jest kojarzone z tego, no ale no...
No dobra, ale proszę mi powiedzieć, o co chodzi?
No zostało popełnione przestępstwo.
Ale jakie? Na czym ono polega? Bo ja cały czas nie wiem.
Chodzi o morderstwo. Chodzi o zabójstwo.
O morderstwo?
Zabójstwo, tak. Ustalamy jeszcze, czy to było morderstwo, czy zabójstwo. Ponieważ to się różni od siebie, bo zabójstwo to jest, jak pan pewnie wie, może być w afekcie bądź przypadkowe, a morderstwo to jest z premedytacją.
I co, i sprawa jest przeciwko Narodowemu Centrum, czyli co, że Narodowe Centrum Polskiej Piosenki kogoś zamordowało?
Tak.
<laughs> Przepraszam.
No proszę pana, to jest poważna sprawa. No, sam minister kultury narodowej do nas dzwonił. No zabito gust i smak narodowy, zamordowano. Albo jeszcze tego nie wiemy.
No dobra, ja się nie będę do tego ustosunkowywał, czekam na oficjalne pismo i wtedy będziemy dalej prowadzili rozmowę.
Dobrze, dobrze. I pamięta pan, że wszystko, co pan mówi, może być użyte przeciwko panu.
No dobrze, dobrze, oczywiście.
Ratunku! Zabili! Zabili!
Zabiliśmy.
Zabili! Słuchaj, festiwal w Opolu, my tu krytykujemy, my się czepiamy, my znowu wiemy lepiej, bo my jesteśmy z Gazety Wyborczej, z TVN-u.
Tak, a dusza wyje.